Weekendu na Wybrzeżu były derby Lechia-Bałtyk. Po spotkaniu we Wrzeszczu zakończonym zwycięstwem jeden zero Bałtyku z trenerami obydwu zespołów rozmawia redaktor Janusz Woźniak.
Panie trenerze, powiedział mi pan przed meczem, że jest pan w zielonej koszulce, bo był pan w takiej w Wałbrzychu. Lechia tam wygrała jeden zero, tymczasem koszulka nie gra.
No, koszulka nigdy nie gra, każdy ma jakieś swoje tam fatum, a na boisku grają zawodnicy, jeśli nie będą realizowali założeń i nie będą poprawnie grać w piłkę, to nie, to nie będą wygrywać po prostu.
Nie wiem, czy pan się ze mną zgodzi, ale Lechia dzisiaj była dziwnie bezradna i w pomocy, i w ataku, a do tego jeszcze błąd w obronie, który kosztował was utratę tej jedynej bramki.
No oczywiście, zespół Bałtyku jest na tyle bardziej doświadczony od naszego, że no, zrobił przewagę w drugiej linii, grali mądrzej, grali po prostu lepiej od nas, a myśmy nie potrafili temu przeciwstawić. Nie po prostu nie nam potrafiliśmy zagrać tak, żeby oni się do nas dostosowali. My musieliśmy się do nich dostosowywać, a błąd, po którym padła bramka, no ewidentny, szkolny, no nie mogą wszyscy uciec do krótkiego rogu, zostawiając niekrytego, najmniejszego zawodnika na boisku. No.
Czy po tych czterech meczach i dwoma punktami tylko na koncie, jak pan widzi przyszłość drużyny?
No, przyszłość drużyny widzę w ten sposób, że no mam taką kadrę, jaką na dzień dzisiejszy posiadam. No praktycznie yy, dwóch zawodników, którzy siedzieli na ławie, to są juniorzy, którzy muszą wejść i muszą walczyć. A przyszłość to tylko czeka nas ciężka praca, żeby poprawić wiele, wiele błędów i trzeba się bić dalej. No. Nie może być takiej sytuacji, jak jest teraz, że mamy tylko dwa punkty, bo gro zawodników grało już rok, dwa, trzy lata w drugiej lidze, no i w końcu muszą, musi ten procent doświadczenia, znaczy to doświadczenie musi procentować.
Dziękuję bardzo, trener Krzysztof Szkoda. Cztery kolejki z kolei za Bałtykiem i sześć punktów, czyli Bałtyk w górę, panie trenerze. Jak po tych derbach nastroje, jak pan ocenia ten mecz?
No, uważam, że obu zespołom strasznie utrudniała grę ta gorączka, która panowała dzisiaj na stadionie ze względu na ogromny upał. Tym niemniej, dopóki zespoły miały siły, szczególnie początek był bardzo taki chyba widowiskowy i ciekawy. Jeśli idzie o drugą połowę z kolei, no to wiadomo, napór Lechii, która grając u siebie chce odrobić niekorzystny rezultat. Z naszej strony udało się wyegzekwować dosyć takie no, mądre szanowanie piłki, na ile można było, i próbę kontrataków, które zakończyły się groźnymi strzałami. W sumie no, jestem zadowolony, że zespół w miarę stabilnie, tak samo utrzymanym składzie gra kolejny sezon, znając swoje, wiadomo, i zalety, i wady. I w ten sposób no, udaje się po prostu no, mniej błędów popełniać.
Panie trenerze, dwa poprzednie mecze derbowe tutaj w Gdańsku Bałtyk przegrał dosyć zdecydowanie, był jakiś dziwnie usztywniony, tym razem udało się jak gdyby Bałtykowi odzyskać swój styl gry w tym spotkaniu. Co pan piłkarzom przed meczem powiedział?
No proszę pana, nic nadzwyczajnego, no to samo, co można powiedzieć przed spotkaniem derbowym. Jest to spotkanie, w którym się e, wszystkie mobilizuje siły, gdzie się e, stara no, zagrać jak najlepiej koncertowo wręcz, bo wiadomo, są swoi kibice, są kibice e, trójmiejscy, którzy znają nas doskonale, bo wiadomo, w tym światku się wszyscy znają. I no, to jest sam prestiż, no, sama motywacja dla zawodnika pokazania się na swoim terenie, no to chyba jest dostateczną motywacją do dobrej gry.